Cześć, tutaj Przemek, super, że tu zaglądasz. Dzisiaj nadal kręcimy się po świecie software house'ów. Discovery Workshop, warsztat, który często w software house'ach nazywany jest produktem. Dlaczego produktem? Dlatego, że ma z góry określoną cenę, jego forma jest zwykle praktycznie taka sama. Natomiast Discovery Workshop występuje wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z jakimś nowym produktem, nowym rozwiązaniem, z otwarciem jakiegoś nowego systemu, nowej linii biznesowej, czyli to jest temat, który dedykowany jest zarówno dla startupów, jak i dla dużych organizacji, dla korporacji. Czym jest Discovery Workshop, jakie ma etapy, na co zwrócić uwagę na takim warsztacie i po co w ogóle go wykonywać. O wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Discovery Workshop w świecie wytwarzania oprogramowania wystąpi zawsze, zawsze, kiedy będziemy mieli do czynienia z czymś nowym, z nowym produktem, z nowym systemem, na bazie którego powstaje jakaś nowa linia biznesowa, z nowym rozwiązaniem wewnątrz organizacji, bo to też może być tak, że duża korporacja tworzy rozwiązanie, które ma na przykład usprawnić jakąś część operacji i wtedy też robimy Discovery Workshop. Jest to nieodłączna część oferty Software House'u, ale nie każdego. Jakiego? O tym, jakie występują na rynku typy software house'ów, w jakich modelach operują, opowiadałem w osobnym odcinku, także sprawdźcie koniecznie, bo tam dowiecie się, że nie w każdym software house'ie Discovery Workshop wystąpi. Natomiast jeżeli mamy software house, który kompleksowo dostarcza jakieś rozwiązanie na zamówienie klienta, pojawi nam się Discovery Workshop. Na jakim etapie pojawi się? Pojawi się tam, gdzie będziemy mieli do czynienia z badaniem rynku, czy badaniem potrzeb wewnętrznych organizacji w przypadku tego klienta dużego, tworzącego nowe rozwiązanie na potrzeby wewnętrzne. Wszędzie tam, gdzie będziemy chcieli jak najszybciej zebrać porządny, dobry, solidny feedback od użytkowników, przyszłych użytkowników tego rozwiązania, bez inwestycji w taką kompleksową wersję naszego rozwiązania. Czyli Discovery Workshop to jest taka próba zrozumienia tego, jakie są realne potrzeby użytkowników, przyszłych użytkowników tego naszego systemu, który będzie dopiero powstawał, czyli to jest takie zebranie wymagań funkcjonalnych, zrozumienie, które funkcjonalności, które gdzieś tam nam się na horyzoncie pojawiły, są krytyczne dla naszych odbiorców, które mogą z kolei poczekać trochę dalej. To jest ten produkt właśnie, to jest to rozwiązanie, czyli występuje w fazie odkrywania tego, co w ogóle w tym naszym przyszłym produkcie powinno się znaleźć. Jak już takie ustalenia poczynimy, no to najczęściej trafimy z kolei na taki akronim MVP, Minimum Viable Product, o którym opowiadałem w osobnym odcinku, koniecznie sprawdźcie, dlatego że MVP będzie najczęstszym produktem, takim efektem tego, co powstało nam na bazie ustaleń po Discovery Workshopie.
A teraz zastanówmy się, co w ogóle na Discovery Workshopie, na takim warsztacie powinno się po kolei wydarzyć. Pierwsze ustalenie to jest, jaki powinien być efekt samego warsztatu, czyli nacisk na innego typu informacje, na innego typu ustalenia będzie miał startup, który wchodzi na rynek z kompletnie świeżym pomysłem i próbuje wręcz wykreować potrzebę wśród przyszłych użytkowników. Inną potrzebę, nacisk na inne informacje będzie miała duża organizacja, korporacja, która wdraża właśnie rozwiązanie, które ma usprawnić jakąś część ich wewnętrznych operacji. Czyli co chcemy uzyskać z tego warsztatu. Druga rzecz to jest ustalić, kto w ogóle na takim warsztacie powinien się pojawić. Praktycznie zawsze będzie to koordynator tego spotkania, taki facylitator, UI UX designer, ktoś z developmentu, czyli jakiś software engineer, product owner czy product manager i dalej stakeholderzy. Kim są stakeholderzy? O tym również opowiadałem w osobnym odcinku, zapraszam. Stakeholder w tym kontekście Discovery Workshopu to może być na przykład founder tego startupu, dla którego rozwiązanie ma powstać, albo dyrektor jakiejś linii biznesowej z korporacji, który będzie tworzył ten przyszły produkt. No i wśród stakeholderów dobrze by było, żeby znalazły się również osoby z tej przyszłej grupy użytkowników, czyli czy to ktoś z organizacji, na przykład może z zespołu tego dyrektora z korporacji, albo po prostu ktoś zaproszony z rynku, o kim mamy wyobrażenie, że to jest potencjalnie ten nasz przyszły użytkownik. Krok trzeci to jest narysowanie takiej wizji produktu. Do tego wykorzystuje się taki schemat Product Vision Board. I w ramach tego ćwiczenia chcemy rozrysować sobie to, jak widzimy naszego przyszłego użytkownika, jakie on ma problemy, jakie problemy rozwiązuje to nasze rozwiązanie, jaki może być zakres funkcjonalny tego naszego rozwiązania. Czyli to jest takie przejście kompleksowo przez cały produkt po to, żeby każdy członek tego zespołu, każdy uczestnik tego warsztatu mógł spojrzeć kompleksowo na to rozwiązanie, które chcemy planować, no i ewentualnie już na tym takim wysokopoziomowym etapie wnieść swoje komentarze. Czwarty krok to jest tak zwany elevator pitch, czyli jeżeli już mamy ten taki kompleksowy zakres tego, czym ten nasz produkt powinien być, to następnie powinniśmy być w stanie o tym produkcie opowiedzieć dosłownie w jednym zdaniu. Czyli szukamy takiego wyrażenia, szukamy takiego właśnie zdania, które w pełni zdefiniuje to, czym ten produkt będzie. Także jeżeli byśmy teraz złapali kogoś z ulicy i próbowali mu wytłumaczyć, co to nasze rozwiązanie będzie dostarczać, jaki problem będzie rozwiązywać, jaką wartość będzie dawać użytkownikom, to żebyśmy nie musieli spędzić nad tym 10 minut, tylko żebyśmy w prosty sposób mogli o tym opowiedzieć. Piąty krok to jest narysowanie naszych takich person, odbiorców naszego produktu, naszego rozwiązania.
Czyli na wstępnym etapie, ale już dość specyficznie, dość szczegółowo chcemy rozpisać to, kto jest tym naszym użytkownikiem. Wyobrażamy sobie, w jakim wieku jest ta osoba, jakie dotykają ją problemy, z jakiej jest grupy społecznej i tak dalej. Czyli próbujemy jak najbardziej zrozumieć, kto będzie z tego korzystał, po to, żeby w kolejnym kroku zbudować Value Proposition Canvas. Value Proposition Canvas to jest takie zestawienie, gdzie z jednej strony mamy właśnie te cechy naszego odbiorcy, naszego użytkownika i problemy, jakie przed nim stoją, wyzwania, jakie ma, takie pain pointy, a po drugiej stronie mamy odpowiedzi na te wyzwania, na te problemy, na te pain pointy, które nasze rozwiązanie będzie adresować. Siódmym elementem, kiedy mamy już zarysowaną strategię, cel, mamy narysowane nasze persony, mamy kompleksowo rozrysowany zakres naszego rozwiązania, mamy te wszystkie funkcjonalności, mamy wypunktowane, jakie problemy i w jaki sposób rozwiązuje nasze rozwiązanie, no to teraz chcemy narysować podróż klienta, Customer Journey, która będzie specyficzna dla każdej persony, którą sobie nakreśliliśmy, czyli odbiorca X może w ten sposób wchodzić w interakcję z naszym rozwiązaniem, a Y w inny. No i teraz ważne jest, żeby rozpisać to dla wszystkich naszych person, żeby mieć pełną taką ścieżkę klienta i żeby zrozumieć, jak on rzeczywiście będzie mógł wchodzić w interakcję z naszym rozwiązaniem. I ósmy punkt takiego warsztatu to jest wyznaczenie priorytetów, czyli jak już mamy kompleksowo to wszystko zarysowane, wiemy, jak każda persona może wchodzić w interakcję z naszym rozwiązaniem, wiemy, które funkcjonalności po kolei będą dla niej ważne, z których najpierw skorzysta, z których później, no to teraz musimy obcinać, czyli teraz musimy zdecydować, które z tych funkcjonalności, które możemy dostarczyć, bo możemy ich dostarczyć wiele, będą krytyczne na tym wstępnym etapie, które powinniśmy wyprodukować najpierw, żeby jak najszybciej zebrać ten solidny feedback od przyszłych użytkowników. I tutaj nie ma litości, tutaj naprawdę trzeba się mocno ograniczyć, dlatego że w tej pierwszej iteracji bardzo często budżet jest mocno ograniczony. Będziemy mieli finansowanie na dosłownie kilka pierwszych funkcjonalności, rozwiązań, więc musimy naprawdę zdecydować, co jest dla nas najważniejsze w pierwszej kolejności. No i jeżeli mamy to zarysowane, to to właśnie jest naszym przyszłym MVP, Minimum Viable Product. I to, co się dzieje dalej, no to klient podejmuje decyzję biznesową, czy chce to MVP wyprodukować. Jeśli chce, no to w następnej kolejności następuje już taka bardziej kompleksowa estymata, czyli wyliczenie, stworzenie takiego wstępnego kosztorysu, ile takie MVP może kosztować. To jest oczywiście jakiś szacunek na tym etapie, bo wielu rzeczy jeszcze nie wiadomo. Natomiast on będzie bardzo często dość mocno zbliżony do końcowego wyniku, jeśli założenia biznesowe się w trakcie developmentu nie zmienią. Natomiast jeśli klient zaakceptuje dalej ten kosztorys, no to prawdopodobnie zostanie narysowana roadmapa, czyli taka oś czasu z kamieniami milowymi, z punktami, które powinny się w konkretnych okresach, w konkretnych nawet już później sprintach Wydarzyć. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj i do następnego. Cześć!